Dobra, to zaczynamy unboxing.
Tak. Tak jak wam ostatnio mówiłem, pierwsze, czego mi nie wystarcza w Jimniaku, to są schowki. Trochę się zaopatrzyłem na AliExpress u my friendów. Pokażę wam dzisiaj, co tu mam. To są schowki, które się montuje przy klamkach. Są przy nich jakieś gumeczki dziwne do środka.
Mhm.
Ale nie wiem, czy będę z tego korzystał, bo to pewnie będzie śmieci zbierać. Ale tak to ogólnie takie fajne małe kieszonki.
Dobra, lecimy dalej. Co tam? To już wygląda dużo ciekawiej.
Tak, tu jest schowek, który się montuje przy dźwigni zmiany biegów albo przy reduktorze. Nie pamiętam, trzeba sprawdzić. I to jest miejsce na monety, na flaszkę, no i na coś.
No, fajny jest. Dobra, co dalej?
Tutaj mamy kolejny schowek. On jest nad radio. Także on jest fajny, żeby sobie na przykład bileciki parkingowe kłaść, albo jak ktoś ma kartę sobą niepełnosprawną, to też się to fajnie sprawdzi.
Dobra. I co jeszcze? Dużo tu tego. Ostatnia paczka.
Tak.
Dobra.
I ostatni nad zegary sobie można położyć telefon. Już wam pokazuję na przypadku na moim stłuczonym. No. I wtedy możecie sobie nawigację odpalić. Zaraz wam pokażę, jak to zamontować.
Dobra, to lecimy.
No. Trochę to ogarnę.
Dobra, montujemy.
No. No tak, myślę, że zaczniemy od daszka nad zegarami. Do tego przygotowałem sobie zmywacz silikonowy. On dobrze odtłuszcza. Pamiętajcie, żeby plastików nie odtłuszczać rozpuszczalnikami typu nitro, bo wam się może zrobić, no może wam po prostu rozpuścić plastik. To delikatnie trzeba zwilżyć. Wejdziemy do środka.
Mhm.
I w miejscu, w którym będziemy montować elementy, trzeba to po prostu odtłuścić. I poczekać do momentu odparowania całości. Kolejny krok. Musimy odkleić warstwę zewnętrzną tej taśmy dwustronnej. Oczywiście ta taśma nie jest wysokich lotów, bo to jest taśma z AliExpress. No, ale trzeba odkleić wszystkie te elementy.
Ale fajnie, bardzo łatwe to do zrobienia i bardzo szybkie w sumie.
No.
Nie musisz nic wymyślać, tylko odklejasz taśmę.
No, a efekt jest bardzo fajny, bo jednak masz uchwyt do telefonu za nieduże pieniądze.
Ile za to zapłaciłeś?
Już nie pamiętam, ale myślę, że wszystkie te nie kosztowały więcej niż 200 zł, ale ja bym obstawiał, że około 150, bo ja zawsze kupuję po promocjach, więc na przykład jak mam jakieś monety do wykorzystania na kupony, to zawsze z tego korzystam.
Mhm.
Fajnie. To 150-200 zł. To wszystko kosztuje. Niezłe, dobra cena. I jakościowo też w sumie bardzo dobrze wygląda. Bardzo mi się podobają te silikonowe nakładki.
Tak, no to jest po to, żeby się elementy nie ruszały w środku. Na przykład jak sobie
Ale bardzo przyjemne na dotyk, naprawdę. Tak jakościowo. Niby nie Alek. <laughs>
po prostu jak sobie zdejmiesz wtedy, wyjmiesz telefon, no to jak tu włożysz, to ci się nie będzie ruszał, nie?
No tak, tak. Oczywiście. No, mi podoba. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w samochodzie. Też to jest ciekawe.
Odklejone. Widać, że jest sama taśma, idzie w środku.
Dobra, idziemy to montować.
No, teraz trzeba to ładnie, symetrycznie przymierzyć. Myślę, że tu będzie ok. Jednak przykleiłem za blisko. Trzeba to znaleźć. Element, który z tyłu będzie się dotykał z deską, żeby z przodu ładnie grało. Musicie tu zwrócić uwagę, żeby z tyłu to ładnie przylegało do deski. Najpierw przykleiłem to za blisko siebie i źle to przylegało.
Aha, wiem o co chodzi, tak. Musi być tu przyklejony dobrze, no.
No, już ładnie siedzi. Teraz tylko ta guma. Duża tu, mała tu. I już mamy uchwyt na telefon. Nie pokażę wam tego, miałem telefonu. Ale to. Teraz zamontujemy kieszonki boczne. Montaż jest banalnie prosty. Już.
<laughs> Zamontowano.
Tak, już jest zamontowane. Idziemy montować na drugą stronę.
Dobra. I druga strona.
Jednak nie jest takie łatwe, nie?
Jak się ma dwie lewe ręce, to nie jest takie łatwe, jakby się wydawało. Cyk. Już gotowe, fajnie się otwiera. Niezłe w dotyku.
<laughs> I co tam jeszcze nam zostało?
No zostały te dwie sztuki.
Mhm.
Teraz tak. To ma rzepy pod spodem.
Czekaj, jeszcze raz.
To ma rzepy pod spodem, więc tu nie ma już nic do klejenia. I to idzie tutaj. I to już jest zamontowane. Tu już z tym nic nie trzeba robić, to już jest gotowe do użycia. I tylko gumeczkę. Cyk. No i to się w miarę dobrze trzyma. Jednak te rzepy są w miarę mocne. Widać, że tam delikatnie się to rusza, jak mu pomożemy. Ale ogólnie myślę, że nie jest źle. Zobaczymy z czasem. I teraz następna rzecz. Ostatni nasz uchwyt. Delikatny zmywacz. Dobra.
Mhm.
Tutaj. No i teraz trzeba poczekać, jak wyschnie, to wam włączymy. Włączymy się, jak wyschnie cały. No, to już jest gotowe.
Dobra, i to już kleimy.
Teraz ostatni element. Teraz tylko odklejamy tutaj warstwę ochronną taśmy. Dobra. No, wszystkie uchwyty są gotowe.